No way, nie uwierzycie w to, co mam w sicie, ale zobaczcie. Cześć, dzień dobry, witam was. Także tak jak widzicie, tak jak mówiłem, kończymy to kąpielisko. Mam jeszcze tak z jedną trzecią. I lecimy na drugie, tam gdzie był most. Dla wszystkich, którzy dopiero oglądają ten odcinek, nie widzieli poprzedniego, w waszym górnym prawym rogu macie odnośnik, macie miniaturkę. Do tego wszystkiego pokażę wam jeszcze raz mapę. Także tak jak widzicie, teraz jesteśmy jeszcze na tym pierwszym kąpielisku starym. No i później idziemy na drugie. Później przejdziemy na drugie, na drugie, na którym był pomost. Teraz widzicie zdjęcie obecne, jak to wygląda, także te kąpieliska zarosły, tych kąpielisk jako tako nie ma, używy, u, użytkują ich jako kąpieliska dzikie tylko osoby miejscowe zamieszku-, zamieszkujące tutaj. Nie widnieje to na mapach jako kąpielisko, jako nic, także szukamy, szukamy. No powiem wam, poprzedni wypad był niesamowity, ten złoty pierścień był po prostu mega trafieniem. No i oczywiście monetki, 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 no ale dobra, nie gadam dłużej, biorę Noxa i idziemy kopać, idziemy dalej szukać. Także zapraszam was do wody. No jest, drugi sygnał, mamy pierwszą monetkę, pięćdziesiąt feningów, siedemdziesiąty siódmy rocznik. Super. Sygnał jedenaście dwanaście. Ja już tu widziałem, o tu jest, patrzcie, monetkę. Chyba następny pięćdziesiąt feningów. Zaraz sprawdzimy. A, jest jeszcze jedna monetka, patrzcie. Jest druga, jest na pewno jeszcze pięć feningów. No dobra, fajnie. Dwie monety z jednego dołka. Jest fajnie. Tak jak mówiłem, pięćdziesiąt feningów. To pierwsza monetka, a rocznik? No nie widzę, moi drodzy, który rok. I pięć feningów z roku osiemdziesiątego trzeciego, także podałem roczniki osiemdziesiąt trzy. Ale kurczę, te drugie pięćdziesiąt feningów. Oj, nie powiem wam, nic nie widać. No ale jest, pięćdziesiąt pięć feningów z jednego dołeczka weszło. No i dołek obok, patrzcie. Moneta z roku osiemdziesiątego któregoś, dziesięć feningów, jak nic. Tak jest, dziesięć fenoli, ale... Ale z którego roku? Stój. Z osiemdziesiątego pierwszego, także pozdrawiamy rocznik osiemdziesiąty pierwszy. I do skarbonki i lecimy dalej. O, no i patrzcie, drugi guziczek już mi wpadł. Od Celdbanu. No ale ten jest ładny, ten jest czyściutki, ładny, fajny. Pierwszy mi wpadł tam przy brzegu, trochę bardziej zabrudzony. No ale jest fajnie, fajny. Nie ma nic więcej. No i dobra, fajnie, guziczki są. Cyk, do skarbonki. Szukamy dalej. No i co, kopię sobie, kopię. Sito mam już w wodzie. Zobaczcie, co do mnie przypłynęło. Śmieciarze brudasy. Taki problem jest wziąć butelkę i wyrzucić, nie? Trzeba napełnić wodą. Myśleli chyba, że utonie.
Brudasy. Później zabierzemy. No i patrzcie. No sypią te pięćdziesiąteczki tutaj niesamowicie. A jaki czyścioch. pięćdziesiąt feningów z roku pięćdziesiątego. Pozdrawiamy rocznik pięćdziesiąty. Więcej nic nie ma. No dobra, to pyk do, cyk do skarbonki i szukamy dalej. Że mamy jedną mareczkę. Oj, ale nie wiem z którego roku, moi drodzy. pięćdziesiąt. pięćdziesiąt, Reichspfennig. Ale to są inne, hej. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rocznik, ale fajnie, międzywojenne. Międzywojenne, ale superancko właśnie, o to chodzi. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci, ale ładne, fajny stan. Super, jest. No i patrzcie, moi drodzy, mam dwa feningi w ręku. Była jeszcze zawleczka od puszki. No i już tutaj robi się puściutko powoli. Większość śmieci same wychodzą. Także zaraz to skończymy ten kawałek i zmykamy na drugie kąpielisko. No i dobra, słuchajcie, to będzie ostatnia chyba moneta dnia dzisiejszego. No way. <laughs> Patrzcie, pięć złotych wykopałem. <laughs> Bateria mi padła, musiałem się wymienić, patrzcie na to. <laughs> Niemożliwe. Piątala wyciągnąłem, pięć złotych. pięć złotych, a wiecie z którego roku jest pięć złotych? Z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego. <laughs> No powiem wam, pięciu złotych się tu nie spodziewałem. W Polsce na plażach tyle nie można znaleźć, a tutaj no wpadło fajnie, fajnie. Dobra, słuchajcie, na dzień, na dzień dzisiejszy tego kąpieliska będzie to wszystko. Lecę na drugie, lecę zobaczyć, co tam się wydarzy. No i zobaczymy, jestem strasznie ciekaw. Tutaj też fajnie powpadało, wpadło trochę monet jeszcze, wpadło trochę ślepaków, sporo śmieci jeszcze weszło. No i pięć złotych. <laughs> No nic, lecę na drugie kąpielisko, widzimy się już na miejscu. No i dochodzimy, słuchajcie, na miejsce. Jeżeli się nie mylę, to jest tutaj. To jest e, drugie małe kąpielisko, gdzie był pomost na samym środku. Także może być też ciekawie, zobaczymy. Wejdę, będę szukał, będę patrzył. Mamy ławkę, więc na pewno będą kapsle. Zobaczymy, może uda mi się namierzyć miejsce, gdzie był ten pomost, zobaczymy. No nie wiem, nie mam pojęcia. Być może tam, tam jakiś kołek wystaje drewniany z wody, może gdzieś... No ciężko powiedzieć, powiem wam, naprawdę. Na razie nic nie widzę, wejdę do wody, to może będzie coś więcej widać. Może będą jakieś pale powbijane albo coś. Ale wydaje mi się, że ten pomost był tu na środku samym. Przynajmniej tak wyglądało. No dobra, nic. Och, trzeba się ogarniać, co? Powiem wam, no zimno, zimno. Opa, patrzcie, pokażę wam, bo muszę się i tak przerzucić do kieszonki. No to są te skarby z pierwszego...
Z końcówki tamtego kąpieliska, także no tak jak widzicie, no trochę tych, trochę monet wpadło. Tu jest na dole te nasze pięć złotych. Wpadły jakieś te ślepaki małe. Tu mamy dwa guziczki od Celtbanu. No jakieś drobne te pierdoły takie miedziane. Miedziane, mosiężne, przepraszam, mosiężne. No i nic, dobra. Przerzucamy to do kieszonki. Skarbonkę mamy pustą. Szykuję się i widzimy się ponownie w wodzie. Trzymajcie kciuki. Dobra. Zaczynamy dalej. Pięćdziesiąteczka znowu. Ładna. Pięćdziesiąteczka z roku, z roku dziewięćdziesiątego, także pozdrawiam wszystkie roczniki dziewięćdziesiąte. I do następnego. No patrzcie, kopię w tym samym miejscu i mam teraz dziesięć feningów. pięćdziesiąty rocznik, także pozdrawiamy rocznik pięćdziesiąty, jeżeli mnie ktoś ogląda. Już nie nadążam za tymi rocznikami. Lecimy dalej. Kolejna szufla i patrzcie, już widzę, jest gwóźdź i jest moneta. Chyba dziesięć feningów złote, ale zaraz sprawdzimy, bo one się tak brudzą strasznie. Dziadowy materiał i po prostu zachodzą strasznie syfem, takim czarnym syfem. A, będzie dyszka, ale no nie będę teraz jej skrował. Nie mam pojęcia, który rok. Lecimy dalej, szkoda czasu. A, zimno. Ale dobra, mamy chyba kolejną markę. Ładnie się wyczyściło z jednej strony, o, jest ten ich orzełek, czy co oni tam mają. Druga strona. Też ładnie zeszło, czekajcie. dziewięćdziesiąty drugi. Pozdrawiamy roczniki dziewięćdziesiąty drugi. I zapełniamy skarbonkę. No teraz, moi drodzy, taki dzwoneczek wpadł. Najprawdopodobniej wędkarski. No way, nie uwierzycie w to, co mam w sicie. Pewnie ja sto procent, ja daję sobie ręce uciąć, że mi będziecie zarzucać, że to jest ustawka i że to jest niemożliwe. Ale zobaczcie, to nie jest żadna kurwa ustawka. Że to jest, że to jest niemożliwe. Ma punce. Jestem. Jest. Ja nie, po prostu nie wierzę w to, powiem wam, w to nie wierzę, bo to są takie, z, za przeproszeniem, z dupy dwa kąpieliska dzikie i po prostu nie wierzę w to, co, to, co się dzieje. Powiem wam, nie interesuje mnie to już. Parę osób mi zarzucało, że ściemniam, że kłamię, ale to nie jest kłamstwo, uwierzcie mi, to nie jest kłamstwo, kurde, no nie wiem, jak wam to mam udowodnić, że to nie jest kłamstwo. <laughs> Jest po prostu niemożliwe. Patrzcie, już wam pokazuję.
Patrzcie na to. Jaka piękność. Z dołu ma bicia. A! Poczekajcie, pokażę wam go z bliska. No i patrzcie. Patrzcie na to cudo, jaki on jest ładny. Fakt faktem jest leciutki. Jest lekki, bo jest pusty w środku, nie jest taki bardzo pełny. Tu mamy jakieś punce, jak widzicie. Nie widzę dokładnie, co jest na nich, później doczytam. Ale jest nieziemski, po prostu jest nieziemski. <laughs> Ale wszedł, no. Niemożliwe. Jest! No teraz padło, moi drodzy, dwadzieścia eurocentów. Tak dla odróżnienia, bardziej teraźniejszo, czyli jednak przychodzą tu w lato jeszcze się pokąpać. Aczkolwiek plaże jako plaże nie istnieją. Są to tylko i wyłącznie kąpieliska dzikie. No ale fajnie, <laughs> są znajdy. <laughs> piętnaście, szesnaście sygnał płuczemy. Co tu będzie? Będzie coś czy nie? Jest, już widzę. Patrzcie. A, kałuska. Rozsadzona. O, fajnie. Pada łuseczka. Jest ciekawie. No i patrzcie, następny dołeczek, mamy kawałek złomka jakiegoś i mamy monetkę następną. Tu coś? Nie, nic więcej. Mamy dziesięć fenoli będzie. Ale zimno w ręce. O! dziesięć fenoli, nie wiem z którego roku. Powiem wam, że ręce mam już skostniałe. Ale jeszcze chwila. Sygnał dwanaście trzynaście. Patrzcie na to. Haha. Jest strzał. Jest następny strzał, patrzcie. Ten jest dziecięcy. Tu z tyłu widzę, jest albo dziecięcy, albo pęknięty. Ale jest. <laughs> Ale piękny też jest ładny. Kwiatuszek taki, patrzcie. Jej! <laughs> Patrzcie, kółeczko. Następna dyszka. Następne dziesięć feningów. osiemdziesiąty trzeci. Także pozdrawiamy, osiemdziesiąty trzeci rocznik. Jej! Jest genialnie. Monecia. O, mamy złoto Weimaru. Piąteczka. Pięć feningów. Rok nie do odczytania, moi drodzy. Ale jest piąteczka, jest fajnie. <laughs> Haha, super. Patrzcie, mam taką klamerkę od paska. Teraz. Tak mi się wydaje, że to od paska jest. Ta klamerka to była taki ładny sygnał czysty. No i pach.
Jest monecia. Jest złoto Weimaru. Kolejne pięć. Kolejne pięć peningów. Ha! Superancko, ale też data zawalona. dwudziesty któryś, dwudziesty albo trzydziesty któryś. Jest fajnie, następna piąteczka. Tłuczemy siedemnastkę. Co mamy? Mamy monecie. Ładne, siedemnaście. Mamy złoto Weimaru. Mamy teraz dyszkę. dziesięć feningów, złotko Weimaru. Będzie coś widać czy nie? Oj nie, na ten moment nie, ale jest dziesięć. Super, ładny, ładny stały sygnał siedemnaście. Żadnego skakania, pierdzenia. Nie chcę puścić. Mamy taki, chyba to był dzwoneczek chyba mały. Tak wygląda, jakiś zaczepiony do czegoś. Ale mamy jeszcze dwie monety, patrzcie. Dwie razem, dwie obecne. Co mamy? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden centów. <laughs> No i tak to jeszcze wpadło fajnie. Na sam koniec tego wszystkiego, bo to już trzeba się zwijać stąd, wiecie? Trzeba zrobić podsumowanie. Pokazać wam te zacne fanty stąd. I jeszcze nie tylko, no bo jeszcze z poprzedniego kąpieliska. No ale dobra, jeszcze kopnę z dwa, trzy razy. I tak przeszukuję sobie jeszcze jedno sitko. Odrzucam złom. No i jeszcze jeden fenik się trafił. Następna monetka. Także fajnie. Fajnie, no natrzepane tych monet jest dobrze. Oddaje woda. No tak jest, jak się wodę szanuje, to woda oddaje. No i tak to, moi drodzy, jesteśmy na podsumowaniu. Podsumujmy sobie ten dzisiejszy dzień. Nie czuję nóg, nie czuję rąk, ale jestem mega zadowolony. <laughs> Zaraz wam pokażę wszystko, pokażę wam wszystko z bliska. Pokażę wam tak z góry, tylko sobie rzucicie okiem. Mam taki fajny pieniek, zobaczcie, wszystko mam ładnie poukładane, także za chwilę wam wszystko ładnie pokażę z bliska. Mam nadzieję, że nie będą mi się trzęść ręce z zimna <laughs> i że wszystko ładnie zobaczycie. Biorę telefon i robimy zbliżenie. No i dobra, moi drodzy, tak to wszystko wygląda. Zacznijmy od pierdół. Także z pierdółek mamy jakieś zapięcie do spodni. To jest najprawdopodobniej jakiś dzwoneczek. Tu wyżej mamy zapięcie od paska. No i jakieś te wszystkie małe, drobne pierdółki. Miedziane, yy, miedziane i te, no <laughs> nie miedziane, tylko A, nieważne, <laughs> zapomniałem. Tu mamy taki jakby, wygląda jak kawałek guzika. Tu mamy dzwoneczek jeszcze wędkarski. Wpadły mi takie cztery krótkie łuseczki. Długie łuski mam schowane w torbie, już mi się nie, nie chciało ich szukać, szczerze wam powiem. Tu mamy dwa guziki od Zeltbahnu niemieckiego, od Wehrma-, Wehrmachtu. No i co? I dobra, zacznijmy dalej. Mamy tak, z monet jeden fening, pięć feningów, yy, trzy razy po dwa feningi. Dziesięciofeningówek dzisiaj trafiło bardzo dużo, bo jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć sztuk, dziewięćdziesięciofeningówek. Mamy dwa razy po jednej marce, no i mamy pięćdziesięciofeningówki, też fajny wynik, bo raz, dwa, trzy, cztery, cztery z takich bardziej obecnych i te ostatnie pięćdziesiąt feningów to jest pięćdziesiąt feningów starsze. Z tyłu patrzyłem na rocznik, wam pokazuję, nie wiem, czy będziecie widzieć. Tu jest z prawej, z prawej strony tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy, jeżeli dobrze widzę, także takie fajne, fajne, fajna moneta się trafiła. E, co nam trafiło się tu jeszcze? Trafiło nam się złoto Weimaru. Tu mamy dziesięć feningów. Trochę zajechane, zajechane. Strasznie brudne, wiecie. Są nasze kłosy z tyłu. No i mamy dwa razy po pięć feningów. No, ta woda. Tu jest piąteczka. I tu jest druga piąteczka. Także jest fajnie. Mamy monety obecne. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dziewięć centów. Dwie monety ciężkie do zidentyfikowania. Wydaje mi się, że to będzie, yy, też będą dwa feningi, ale nie jestem pewien. To to w ogóle ukruszony, tak jak widzicie. No i trafiła się nam pięciozłotówka. Pięciozłotówka z dziewięćdziesiątego czwartego roku. <laughs> Nie spodziewałbym się tego tu w ogóle, powiem wam. Trafił nam się z biżuterii taki mały, piękny pierścioneczek. Pewnie dziecięcy. No i strzał dnia dzisiejszego. <laughs> Po prostu nie wierzę w to, co się wydarzyło po raz drugi w, na, na tych dzikich kąpieliskach. Piękny taki sygnet, pierścień ze złota. Leciutki, bo leciutki. Nie wiem dokładnie, jakie ma próby. Tu ma dwie punce, później spróbuję coś na nich odczytać. Ale jest niesamowity. Powiem wam, naprawdę strzał po prostu taki, że och, na długo go zapamiętam, na bardzo długo. Także tak to wszystko razem wygląda. No i takie to było nasze podsumowanie Powiem wam naprawdę, nie spodziewałem się takich wyników po jednym i po drugim kąpielisku. Tym bardziej, że są to dzikie kąpieliska. Jedno, co wam mogę obiecać, to na pewno wrócimy tu na wiosnę. Wrócimy tu na wiosnę z Nemo i będziemy tu nurkować. Biorę Equinoxa, biorę Nemo i wchodzimy do tej wody, bo będzie się tu działo. Coś czuję, że jeszcze nie jedno złoto stąd wyjdzie. A tymczasem dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście. Jeżeli jesteście nowi na kanale, tak jak zawsze, zachęcam do subskrypcji na dole. Będzie mi bardzo miło. Życzę wszystkim miłego popołudnia, miłego wieczoru. Trzymajcie się do następnego filmu. Cześć.